Na Salon 24 jest informacja, którą pewnie mamy tak odebrać. Iskrzy między Bidenem a Zełenskim. Jest to publikacja amerykańskiego Politico. Stany Zjednoczone mają inną strategię wojny niż Ukraina. Proszę Państwa, no, świetne powtarzanie po mediach, które no, niezależne nie są. Tak, Politico na pewno do jakiegoś stopnia jest, ale tak poważny tak argument to jest nie do przyjęcia dla ludzi myślących. Oni w ciągu ostatnich kilku dni sugerują nam, że Stany Zjednoczone, proszę Państwa, to wcale nie prowadzą wojny na Ukrainie. No bo tak to wynika z treści, z logiki, że prezydent Zełenski ma inną wizję wojny, a Stany Zjednoczone mają inną wizję wojny. Proszę Państwa, wszystko idzie pod dyktando Stanów Zjednoczonych. No nie żartujmy, że oni mają dwie różne wizje. Stany Zjednoczone, tak jak mówił prezydent Trump, tak? Wystarczy, że się tylko prezydent zmieni, albo ten prezydent podejmie inną decyzję i wojny nie ma po prostu na Ukrainie i to koniec. Siadają do stołu rozmów, dzielą terytoria, jak tam uznają, tak? I to już jest koniec wojny. A ulegamy tego typu bredniom, jakie nam tu na przykład Politico serwuje i inne amerykańskie media. I tak się robi z nas baranów, tak? Właśnie w ten sposób. Że no, proszę Państwa, a poza tym prezydent Biden, a w zasadzie to jego partia, oni są przed wyborami. Trzeba uspokoić społeczeństwo amerykańskie i ukazać prezydenta Bidena, jak i jego partię, jako grupę ludzi rozważnych, że oni tu nie chcą pchnąć Amerykanów do ostatecznej zagłady. Proszę Państwa, przeciętny Amerykanin się boi wojny nuklearnej. On się tam wojny konwencjonalnej nie boi, ale wojny nuklearnej się boi, bo nie ma schronu. Ale ci, którzy rządzą Stanami Zjednoczonymi, ci, co naprawdę rządzą, czyli przebrzydle bogaty kapitał, jak i niektórzy politycy takie schrony mają zapewnione. I proszę Państwa, oni w tych schronach mogą dziesiątki lat sobie spokojnie dożyć starości, ale przeciętny Amerykanin wie, że odparuje albo umrze w krótkim czasie ze względu na skutki promieniowania. Więc najprawdopodobniej jest to też zabieg służący temu, żeby w następnych wyborach niezorientowani Amerykanie ponownie wybrali prezydenta z Partii Demokratycznej.